W lipcu astronomowie odkryli obiekt 3I/ATLAS, który nadleciał spoza Układu Słonecznego. Szybko ustalono, że jego trajektoria prowadzi w stronę Ziemi, a jego zachowanie nie przypomina żadnej znanej komety. Naukowcy nadal analizują dane i pojawiają się poważne obawy, że to wcale nie kometa, tylko wytwór technologii obcej cywilizacji. W listopadzie obiekt może dotrzeć do Ziemi. Czy istnieje realne ryzyko inwazji obcych? Przekonamy się już wkrótce. A tymczasem zapraszamy na kolejny odcinek. W lipcu astronomowie po raz pierwszy zarejestrowali obiekt 3I/ATLAS, przelatujący przez Układ Słoneczny. Wstępne analizy wykazały, że 3I/ATLAS pochodzi spoza naszego Układu Słonecznego. Sieć radioteleskopów rozpoczęła monitorowanie nietypowych sygnałów i emisji z obiektu. Zarejestrowano nietypowe zmiany jasności i trajektorii, które nie pasują do znanych komet. Każda nowa analiza przynosiła kolejne pytania dotyczące pochodzenia i natury obiektu 3I/ATLAS. Wyniki obserwacji zaskakiwały nawet doświadczonych astronomów. Media informowały o odkryciu, a temat 3I/ATLAS pojawił się w serwisach informacyjnych na całym świecie. Pojawiły się obawy i niepokój wśród opinii publicznej. Nie brakowało też kontrowersyjnych teorii i spekulacji. Obiekt 3I/ATLAS stał się przedmiotem intensywnych badań i debat naukowych. Analizowano jego prędkość oraz trajektorię lotu. Jego nietypowe cechy podważały dotychczasowe teorie o kometach. Wszyscy czekali na moment, gdy pojawią się kluczowe odpowiedzi na temat natury tego obiektu. Historia zaczyna się w Chile, gdzie teleskop ATLAS, system przeznaczony do wykrywania obiektów zagrażających Ziemi, zarejestrował coś niezwykłego. To był trzeci potwierdzony obiekt międzygwiezdny odwiedzający nasz Układ Słoneczny po tajemniczym Oumuamua z 2017 roku i komecie Borisow z 2019. Ale 3I/ATLAS od samego początku wyróżniał się czymś niepokojącym. Jego wielkość oszacowano na od 10 do 20 km średnicy. Dla porównania Oumuamua miała zaledwie kilkaset metrów długości. Zatem mówimy o obiekcie wiele razy masywniejszym niż poprzedni międzygwiezdni goście. Prawdopodobieństwo przypadkowego odkrycia tak gigantycznego obiektu międzygwiezdnego wynosi zaledwie 1 do 10 tysięcy. Czy to możliwe, że Oumuamua było sondą kosmiczną obcych, a 3I/ATLAS to kontynuacja tej rzekomej eksploracji, czyli właściwy statek kosmiczny obcej cywilizacji, która postanowiła przeprowadzić inwazję na Ziemię?
Ale rozmiar to dopiero początek zagadki. Najbardziej niepokojącym aspektem 3I Atlas jest jego dziwne przyspieszenie. Podobnie jak słynny Oumuamua, obiekt ten nie porusza się tak, jak powinien zgodnie z oddziaływaniem grawitacji Słońca. Zaobserwowano przyspieszenie niegrawitacyjne, coś, czego naukowcy nie potrafią w pełni wyjaśnić naturalnymi zjawiskami. Zespół naukowców z Uniwersytetu Harvarda pod kierunkiem profesora Aviego Loeba przeanalizował ponad 4000 obserwacji z 227 obserwatoriów na całym świecie. Odkryli coś szokującego. Mimo że 3I Atlas wyrzuca materię z prędkością 440 metrów na sekundę, tracąc około 150 kg masy na sekundę, jego trajektoria pozostaje niezmieniona. To jest fizycznie niemożliwe dla zwykłej komety. Według obliczeń, aby wyjaśnić brak wykrywalnego przyspieszenia, masa obiektu musiałaby przekraczać 33 miliardy ton, a jego średnica powinna być większa niż 5 kilometrów. To stawia go od 3 do 5 rzędów wielkości powyżej wcześniej odkrytych obiektów międzygwiezdnych. Mamy tu do czynienia z poważną anomalią. Kolejna zagadka dotyczy trajektorii tego obiektu. 3I Atlas porusza się w kierunku wstecznym względem płaszczyzny ekliptyki, czyli leci w przeciwnym kierunku niż większość obiektów w Układzie Słonecznym. Co więcej, jego tor jest niezwykle precyzyjnie zestrojony z płaszczyzną orbitalną planet. Prawdopodobieństwo takiego przypadkowego dopasowania wynosi zaledwie 0,2%. Ale to nie wszystko. Obiekt zbliży się niebezpiecznie blisko orbit Wenus, Marsa i Jowisza, z prawdopodobieństwem losowości mniejszym niż 0,005%. Profesor Loeb zwraca uwagę na jeszcze jeden niepokojący fakt. 29 października 2025 roku, gdy 3I Atlas osiągnie peryhelium, punkt najbliższy Słońcu, będzie on ukryty z perspektywy Ziemi za naszą gwiazdą. To doskonała okazja do wykonania niezauważonego manewru, który mógłby zmienić tor lotu obiektu. Przypadek, a może zamierzone działanie? Lista anomalii staje się coraz dłuższa. Teleskop Hubble'a odkrył tzw. antywarkocz, strukturę pyłową skierowaną w stronę Słońca, a nie od niego, jak zwykle ma to miejsce przy znanych nam kometach. To zjawisko całkowicie przeczy znanym prawom fizyki kometarnej. Taki fenomen nigdy wcześniej nie został zaobserwowany u żadnej komety w naszym Układzie Słonecznym. Bardzo duży teleskop, VLT, w Chile wykrył w otaczającej obiekt komie obecność niklu, ale bez żelaza.
To również niezwykłe, ponieważ te pierwiastki zwykle występują razem w podobnych ilościach. Taka separacja w warunkach naturalnych jest uważana za praktycznie niemożliwą. Co ciekawe, nikiel bez żelaza jest charakterystyczny dla stopów wytwarzanych przemysłowo. To struktura znana z ziemskich fabryk, a nie z naturalnych warunków kosmicznych. Obserwacje kosmicznego teleskopu Jamesa Webba ujawniły jeszcze jedną osobliwość. Skład chemiczny 3I/ATLAS jest wyjątkowy. Dominuje dwutlenek węgla w ilości 87%, z niewielkimi ilościami tlenku węgla i wody. Komety są zazwyczaj bogate w wodę, więc tak niska jej zawartość jest szokująca. To jeden z najwyższych stosunków dwutlenku węgla do wody kiedykolwiek zaobserwowanych u komety. A potem wszystko stało się jeszcze dziwniejsze, bo obiekt zmienił kolor. Podczas całkowitego zaćmienia Księżyca 7 września astronomowie uchwycili 3I/ATLAS w intensywnie szmaragdowym odcieniu. To dramatyczna zmiana w porównaniu do wcześniejszej czerwonawej barwy. Czy te wszystkie anomalie mogą być przypadkiem?
Evaporation is not pushing it much.
Profesor Avi Loeb, dyrektor projektu Galileo na Harvardzie, uważa, że to mało prawdopodobne.
And we get a mass of 33 billion.
Jako czołowy astrofizyk, Loeb jest znany z odważnych, ale naukowo uzasadnionych teorii. Ocenił on możliwość technologicznego pochodzenia obiektu na 6 w skali od 0 do 10, co jest znaczącą deklaracją w świecie nauki. Loeb wskazuje na kilka scenariuszy. Po pierwsze, jeśli 3I/ATLAS jest statkiem matką, jego bliskie przejście obok Marsa 3 października mogłoby ułatwić wypuszczenie mini-sondy badawczej w celu zbadania czerwonej planety. Naturalne odłamki z komety osiągają prędkość zaledwie 0,4 km na sekundę, co jest niewystarczające, by dotrzeć do Marsa, ale celowa korekta orbity we wrześniu mogłaby zmniejszyć dystans praktycznie do zera. Po drugie, precyzyjna trajektoria obiektu oferuje różne korzyści dla potencjalnej pozaziemskiej inteligencji. Ruch wsteczny pozwalałby na niezauważone zbliżenie się do planet wewnętrznych, a stosunkowo małe manewry umożliwiałyby wysłanie sond do każdej planety w naszym systemie. Loeb idzie jeszcze dalej, rozważając najbardziej kontrowersyjną hipotezę, że 3I/ATLAS może być zbudowany z antymaterii. Jeśli jądro o promieniu 10 km rzeczywiście składałoby się z antymaterii, jego interakcja z pyłem w Układzie Słonecznym generowałaby strumień promieniowania gamma o mocy kilku gigawatów. Wartość zbieżna z obserwowaną mocą promieniowania obiektu w świetle widzialnym. Antymateria to idealne paliwo dla zaawansowanej cywilizacji. Żaden znany nam silnik nie może się z nią równać pod względem wydajności energetycznej. Ale koszt wyprodukowania zaledwie grama antymaterii na Ziemi szacuje się na biliony dolarów.
Jeśli ta teoria jest prawdziwa, 3I/ATLAS musi być dziełem niezwykle zaawansowanej cywilizacji pozaziemskiej. Historia staje się jeszcze bardziej niesamowita, gdy okazuje się, że łączy się ze słynnym sygnałem WOW. To tajemniczy impuls radiowy zarejestrowany 15 sierpnia 1977 roku przez radioteleskop Big Ear. Trwający 72 sekundy, sygnał o niezwykłej mocy przez prawie 5 dekad pozostawał jednym z najbardziej intrygujących potencjalnych dowodów na istnienie inteligencji pozaziemskiej. Loeb odkrył niezwykłą korelację. W momencie rejestracji sygnału WOW, 3I/ATLAS znajdował się w odległości około 600 jednostek astronomicznych od Ziemi. Szansa na przypadkowe zbliżenie tych dwóch punktów w sferze niebieskiej w takim stopniu wynosi zaledwie 0,6%. Czy to zatem możliwe, że sygnał WOW był faktycznie nadany przez 3I/ATLAS? Naukowcy oszacowali, że przy zmierzonej intensywności sygnału źródło musiałoby generować moc od 0,5 do 2 gigawatów, porównywalną z typową elektrownią jądrową na Ziemi. Społeczność naukowa jest podzielona w sprawie tego dziwnego obiektu, a debata na ten temat staje się coraz gorętsza. Większość astronomów uważa 3I/ATLAS za naturalną kometę o nietypowych właściwościach. NASA kategorycznie zaprzecza teoriom o sztucznym pochodzeniu. Jednak nawet najwięksi sceptycy przyznają, że nagromadzenie tylu statystycznych anomalii w jednym obiekcie jest niezwykłe i wymaga dalszych badań. Kluczowe odpowiedzi mogą przynieść nadchodzące obserwacje. Kamera HiRISE na pokładzie orbitera Mars Reconnaissance już zrobiła zdjęcia obiektu 3 października. W marcu 2026 roku sonda Juno będzie mogła sprawdzić, czy 3I/ATLAS emituje sygnały radiowe w paśmie wodorowym, co byłoby mocnym wskaźnikiem technologii obcych. Jeśli po peryhelium 3I/ATLAS znacząco zmieni swoją trajektorię, będziemy mieli pierwszy solidny dowód, że nie jesteśmy sami we wszechświecie. A jeśli wykryje się sztuczne sygnały radiowe, to może się okazać, że sygnał WOW był pierwszą celową transmisją, która dotarła do nas z głębi galaktyki. Czy 3I/ATLAS jest rzeczywiście kontrolowanym przez obcą inteligencję statkiem kosmicznym? Czy może to po prostu najbardziej nietypowa kometa, jaką kiedykolwiek odkryliśmy? Odpowiedź może nadejść już wkrótce, a jej konsekwencje mogą na zawsze zmienić nasze postrzeganie miejsca ludzkości we wszechświecie. Jedno jest pewne, obserwujemy coś, czego nie rozumiemy. I być może po raz pierwszy w historii ludzkości obserwujemy dowód na to, że nie jesteśmy sami. Czy to dobra wiadomość? Przekonamy się o tym już w listopadzie 2025 roku.